Witajcie moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem na temat produktu, który totalnie mnie zaskoczył. Jest to tusz do rzęs Very Me, ta wersja takiego tuszu pogrubiającego z firmy Oriflame. Jest to tusz do rzęs, który kosztuje no mniej więcej dziesięć złotych, na promocji czasami nawet mniej. Pokażę Wam teraz jego szczoteczkę. Szczoteczka jest silikonowa, ona ma takie, no w sumie krótkie ząbki. I cóż mogę o tym tuszu powiedzieć? Poleciła mi go moja kuzynka, która używała go już od dłuższego czasu. Jednak ja tak podeszłam do tego troszeczkę sceptycznie, bo nie byłam przekonana, czy tusz za niecałe dziesięć złotych jest w stanie spełnić to, o czym mówi producent. Ponieważ producent mówi o tym, że on ma pogrubiać, ma ładnie rozczesywać, dobrze się trzymać, nie kruszyć. I tak naprawdę wszystko to, co było obietnicą producenta, sprawdziło się w stu procentach. Moje rzęsy, jak ja to mówię, są takie sianowate, one są mocno podkręcone, ciężko jest je dobrze wymalować, żeby ich nie posklejać. I ten tusz tak naprawdę działa cuda. Nie dość, że mi te rzęsy pięknie pogrubia, pięknie je rozdziela, co jest dla mnie niesamowicie ważne, bo ja nie znoszę posklejanych rzęs. I tak naprawdę doprowadza do tego, że one są do nieba. I jeżeli położę jedną taką warstwę delikatną, to mam taki make-up no make-up, podkreślone te oczy, bo moje rzęsy z natury no, są takie jak, jasne jak włosy, więc coś tam trzeba zawsze z tym zrobić. Ale jeżeli mam dwie warstwy, to jest już wersja albo na co dzień, jak lubię sobie mocniej oko podkreślić, albo na wieczór. Co o tym tuszu mogę jeszcze powiedzieć? No na pewno to, że jego konsystencja w ogóle się nie zmienia. On nie był na początku ani za rzadki, ani za gęsty, był taki tak naprawdę w sam raz. Nie zastyga tak idealnie od razu i to jest dobre, dlatego że jestem w stanie dokonać jakichś tam poprawek, może bardziej rozdzielić te rzęsy. Szczoteczka naprawdę daje radę. Jest jedna z niewielu szczoteczek, które na tyle rozdzielą mi rzęsy, że potem faktycznie nie, nie muszę tego poprawiać. Teraz są wakacje, jest lato i jest bardzo gorąco i wiele tuszy pozostawiało mi no niefajną pandę tak naprawdę pod okiem, a ten tusz tego wcale nie robi. Nie zawsze mam czas, żeby szybko i do, dokładnie zmatowić okolice pod, pod oczami. Często to robię właśnie ze względu na to, żeby ten tusz, akurat nie ten tusz, ale konkretnie jakiś tam tusz mi no nie zostawiał tych śladów czarnych, albo żeby się nie osypywał, żeby się nie kruszył. No to tak naprawdę to są takie aspekty ważne dla każdej kobiety, niezależnie od tego, czy ma dużą wiedzę na temat makijażu, czy niekoniecznie.
Każdy chce wyglądać dobrze i to się liczy. I ten tusz zapewnia nam dobry wygląd oka, taki zmysłowy powiedziałabym, nawet po tych dwóch warstwach. I świetny jest też w tym, że on naprawdę niesamowicie te, te rzęsy podkreśla i wydłuża. Czasami się śmiały moje koleżanki, że ja to po tych dwóch czy trzech warstwach to wyglądam, jakbym miała metodą jeden do jeden przedłużane rzęsy, ale naprawdę on ma moc, ma moc ten, ten tusz i poleciłabym każdemu, niezależnie od tego, jakie ma rzęsy, bo ten tusz się sprawdzi każdej z nas i myślę, że warto zaryzykować. To nie są duże pieniądze, bo to naprawdę jest około mniej więcej dziesięć złotych. I ja się cieszę, bardzo się cieszę, że posłuchałam mojej kuzynki Oli, którą serdecznie pozdrawiam, i że ten produkt właśnie nabyłam i że, mm, że mogę się cieszyć nim na co dzień. Także jeżeli myślicie, zastanawiacie się nad tym, czy moja opinia jest właściwa, czy, czy faktycznie jest tak, jak ja mówię, naprawdę warto zaryzykować i warto kupić. Dla mnie ten tusz ma trzy razy tak, jest mój to, jest to tak naprawdę mój ulubieniec, którego no myślę, że długo nie zmienię. A bardzo długo szukałam tuszu, który w stu procentach spełnił moje oczekiwania i przy tym produkcie właśnie udało się. Jest to mój ulubieniec od czterech miesięcy. Myślę, że to się tak szybko nie zmieni. Także serdecznie polecam. No i myślę, że do następnego filmiku. Trzymajcie się, dziękuję za oglądanie. Cześć!